Idę tak jesienią bez przyczyny, zaręczyny to są z mglą, więc idę pieścić, całować i szeptać i tulić ją. Złote rzuca mi do nóg kasztany, ukochany szepce mi. Tak mnie dzika całuje, ogarnia i lśni, śni. Idę tak jesienną koleiną, za dziewczyną idę z mgły. I tylko czasem to dawne, kochane słowo brzmi.
Dobry wieczór Państwu. To już ostatni odcinek Świata Płyt Szelakowych. Bardzo dziękuję Państwu za wspólne chwile, za uwagę poświęconą mojemu kanałowi i moim wszystkim odcinkom. Dziękuję, że byli Państwo razem ze mną. Proszę Państwa, chciałbym przedstawić Państwu pewnego rodzaju podsumowanie wszystkich audycji i pozwolą Państwo, że opowiem Wam o każdej z nich. W pierwszym odcinku zabrałem Państwa do dwudziestolecia międzywojennego w podróż w czasie, kiedy to po tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku triumfy święcił zespół Rewelersów, najbardziej chyba znany do dziś. Zespół, z którego wywodził się Mieczysław Fogg. Był to Chór Dana. Drugi odcinek poświęcony był artyście specjalizującemu się w muzyce ludowej. To wycieczka do krainy piosenek folkloru wiejskiego i piosenek charakterystycznych. Bohaterem tej audycji był Władysław Walter. Trzecia audycja dotyczyła gwiazdora pierwszych lat niepodległej Polski, Stanisława Ratolda Zadarnowskiego. W odcinku czwartym przedstawiłem Państwu historię królowej polskiej piosenki, pani Marty Mirskiej, której piosenek bardzo chętnie słuchamy, którą pamiętamy i która jest do dziś królową naszej polskiej piosenki. Wspaniałą gwiazdą, artystką obdarzoną niezwykle niskim, urokliwym głosem. Odcinek piąty poświęcony był Januszowi Popławskiemu. Gościem tego odcinka był syn pana Janusza Popławskiego, pan Jacek Popławski, z którym przeprowadziłem wywiad. Pokazałem też Państwu pamiątki pozostawione przez pana Janusza Popławskiego, słonecznego tenora.
który rozsławiał kulturę polską nie tylko w Polsce, ale i na przykład w Ameryce. Tam śpiewał Halkę, był wspaniałym tenorem, tenorem lirycznym. Odcinek szósty to prezentacja unikalnej płyty z nagraniami Miry Grelichowskiej. Odcinek siódmy poświęcony został mistrzowi belkanta Stefanowi Witasowi, aktorowi i śpiewakowi operetkowemu obdarzonemu niezwykle pięknym, wysokim głosem. Wysoki głos miał również niezapomniany, przystojny, wspaniały Zbigniew Rawicz, czyli bohater odcinka numer osiem. W tym odcinku gościłem u pana Wojciecha Rawicza, syna pani Krystyny i pana Zbigniewa Rawiczów. Pan Wojciech przedstawił archiwum fotografii pozostawiony przez swojego ojca. Posłuchaliśmy też płyt szelakowych wytwórni Syrena Record, które były własnością pana Zbigniewa. W odcinku dziewiątym przypomniałem Państwu Hankę Ordonównę, gwiazdę, legendę i królową kabaretów przedwojennych, głównie Qui Pro Quo. Odcinek dziesiąty poświęcony został Nestorowi polskiej piosenki Mieczysławowi Foggowi. O festiwalu piosenki retro imienia Mieczysława Fogga opowiedział dyrektor artystyczny tego festiwalu Wojciech Dąbrowski. Dwa kolejne odcinki poświęcone zostały panu Zdzisławowi Paterowi i orkiestrze z Chmielnej, a także wspomniana została warszawska kapela Zdzisława Patera z Chmielnej. Wprawdzie orkiestra z Chmielnej nie nagrywała na płytach szelakowych, ale nagrania orkiestry w dużej mierze były inspirowane twórczością i nagraniami piosenkarzy przedwojennych. W odcinku trzynastym gościłem w Milanówku u wspaniałej śpiewaczki Justyny Reczeniedi. Justyna Reczeniedi, autorka książki o Stanisławie Gruszczyńskim, opowiedziała o swojej fascynacji mistrzem i królem tenorów. Był to dla mnie bardzo ważny odcinek, ponieważ pamięć o Stanisławie Gruszczyńskim powinna trwać. Kolejny odcinek był specyficzny i wyjątkowy. Wziął w nim udział humorysta warszawski, odtwórca typów ulicy Piotr Giergot. Piotr Giergot opowiedział o nagraniach komicznych, dialogach yy, utrwalanych na płytach gramofonowych. Odcinek numer piętnaście poświęcony został wspaniałej piosenkarce, dziś już zapomnianej Halinie Kowalewskiej, która miała niezwykle ciepły, piękny głos, którym czarowała. Była ponadto spikerką radiową, pracownikiem redakcji muzycznej Polskiego Radia. W odcinku szesnastym opowiedziałem Państwu historię Kazimierza Szerszyńskiego. Posłuchaliśmy Szkarłatnej Róży. Mam nadzieję, że pamiętają Państwo tę piękną piosenkę.
Odcinek siedemnasty to wycieczka na wschód i przypomnienie historii wyjątkowej i bardzo utrwalonej w kulturze polskiej piosenki. Piosenki Jerzego Petersburskiego i Stanisława Laudana Mała błękitna chusteczka. Przedstawiłem Państwu dwa rosyjskie warianty tekstowe tej piosenki i opowiedziałem o nagraniach rosyjskich tego utworu. W odcinku osiemnastym mogli Państwo posłuchać duetu z operetki Lehara Wesoła Wdówka w wykonaniu Wiktorii Kaweckiej, primadonny Teatru Nowości i Józefa Redo. Odcinek ten został właśnie poświęcony pani Wiktorii Kaweckiej, śpiewaczce. W odcinku kolejnym, czyli dziewiętnastym, wspomniałem chór Eriana, mój ulubiony chór rewelersów. Chór, który nagrał bardzo wiele utworów na płyty wytwórni Columbia, między innymi chór Eriana, wspaniały, cudowny, nastrojowy. W odcinku dwudziestym zaprezentowałem pana Bolesława Mierzejewskiego, najbardziej przystojnego, wspaniałego amanta filmowego i też wielkiego piosenkarza, śpiewaka operetkowego, przede wszystkim jednak aktora. W odcinku dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim gościł Jan Jastrzębski, warszawski kataryniarz, niezwykle ważna dla Warszawy postać, piosenkarz i muzyk, który opowiedział o swojej fascynacji jedną z piosenek. Była to piosenka pod tytułem Kto to jest ta mała, którą przed wojną nagrał na płyty wytwórni Syrena Rekord Tadeusz Waliszewski. W kolejnym odcinku razem z Janem Jastrzębskim, z Janem Kataryniarzem opowiedziałem Państwu historię pani Zofii Terne. Później zaprosiłem na spotkanie w kinie, które miało być podsumowaniem mojej pracy nad wypełnianiem obowiązków związanych ze stypendium Kultura w sieci, czyli z tym wszystkim, co przygotowałem dla Państwa. Miało być to zwieńczenie, uhonorowanie tego cyklu oraz wyraz wdzięczności dla Państwa za obecność, za tyle pięknych, ciepłych słów, które Państwo skierowali pod adresem mojego kanału i pod moim osobiście, podziękowanie, możliwość posłuchania płyt gramofonowych na żywo. W następnym odcinku opowiedziałem Państwu o siostrach Doremi. Siostry Doremi to pierwszy powojenny tercet wokalny, niezwykle urokliwy, którego sztuka towarzyszy mi właściwie każdego dnia na okrągło. Jestem zafascynowany i zauroczony siostrami, śpiewem sióstr. Kolejny odcinek poświęcony został Janowi Kiepurze, którego chyba nie muszę Państwu przedstawiać. Jan Kiepura to postać niezwykle pięknie upamiętniana, utrwalona w polskiej kulturze, chociaż nie zawsze tak było.
Miewał też swoich niestety prześmiewców. Proszę Państwa, ostatnim odcinkiem tego cyklu, a właściwie ostatnim odcinkiem, w którym prezentowałem Państwu biografię wybranych artystów piosenki i artystów operowych, był odcinek poświęcony Jerzemu Kuleszy. Jerzy Kulesza nagrywał płyty pod pseudonimem Jerzy Chmielewski w wytwórni Mewa w Poznaniu. Był to ostatni artysta, o którym Państwu opowiedziałem. Dziękuję serdecznie za wszystkie odcinki Świata Płyt Szelakowych. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Idę tak jesienną koleiną, za dziewczyną idę z mgły. I tylko czasem to dawne, kochane słowo drży.